Podcast zawsze gotowy.
Czerwiec w Wojskach Obrony Terytorialnej to trzecia edycja konferencji Grotowisko, rozpoczęcie wakacyjnych szkoleń podstawowych i wyrównawczych w ramach wakacji z W O T oraz pierwsze świętowanie w Szkole Podoficerskiej Sonda. W tym odcinku usłyszysz także o tym, jak minął pierwszy rok funkcjonowania osiemnastej Stołecznej, dziewiętnastej Nadbużańskiej i dwudziestej Przemyskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Gotowi? Zaczynamy. Blisko dwustu uczestników, w tym żołnierze W O T, członkowie organizacji i stowarzyszeń strzeleckich oraz trzynaście zespołów z innych rodzajów sił zbrojnych i formacji weźmie udział w trzeciej edycji konferencji modułowego systemu broni strzeleckiej Grot. O tym, czym jest grotowisko, zapytaliśmy szefa pionu szkolenia dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej.
Pułkownik Andrzej Głowacki, szef pionu szkolenia Dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest to przedsięwzięcie, którego celem jest doskonalenie karabinka Grot. Chcemy zebrać doświadczenia wszystkich użytkowników, tak żeby w ręce naszych żołnierzy trafiła jak najbardziej doskonała broń.
Dlaczego akurat Wojska Obrony Terytorialnej organizują to wydarzenie?
Wojska Obrony Terytorialnej wprowadziły Grota do sił zbrojnych i na tą chwilę są największym użytkownikiem tego karabinka i dlatego poczuwamy się do tego, żeby udoskonalać ją, żeby, tak jak już wcześniej powiedziałem, była to jak najlepsze narzędzie pracy dla naszych żołnierzy.
Jakie tematy będą poruszane podczas konferencji dwudziestego czwartego czerwca w Zegrzu?
Tematyka związana z wymianą doświadczeń i co zrobić, żeby, żeby ten karabinek był doskonałą bronią. Wypowiedzą się użytkownicy i z Wojsk Obrony Terytorialnej, użytkownicy karabinka z wojsk operacyjnych, jak również ludzie, którzy użytkują go jako hobby w środowisku cywilnym.
Czego mogą spodziewać się żołnierze biorący udział w zawodach strzeleckich drugiego dnia konferencji?
Przygotowaliśmy dla nich tor strzelecki, na którym strzelą i z karabinka, i z pistoletu, z różnych przesłon. I oprócz tego strzelania będą konkurencje dodatkowe. No nie będzie można się nudzić, a każdy będzie mógł się i zmęczyć, i udoskonalić swoje umiejętności strzeleckie, jak również sprawdzić i porównać się na tle innych e, żołnierzy.
Jak do zawodów przygotowują się żołnierze? Z Kamilem, Rafałem, Wiktorem i Piotrem, którzy będą reprezentować drugą Lubelską Brygadę Obrony Terytorialnej, rozmawiał nasz reporter.
Co jest najtrudniejsze w tych przygotowaniach? Czy wytrzymałość fizyczna, czy zgranie wszystkich tych elementów, które są potrzebne do tego, żeby to wszystko dobrze zagrało?
Wszystkie wymienione składniki muszą razem zagrać, łącznie z przygotowaniem fizycznym, które daje nam taką bazę, ze zgraniem w zespole, jak i przygotowaniem takim stricte technicznym pod konkretne strzelanie. Jeżeli wszystko razem połączymy, to będzie to na wysokim poziomie.
My akurat tutaj z chłopakami się znamy już jakiś czas, także te zgranie myślę, że będzie tylko na plus, jeżeli chodzi o nasz występ.
Jeżeli chodzi o sprawność fizyczną, no to wydaje mi się, że każdy żołnierz powinien utrzymywać ją przez cały czas na, na wysokim poziomie, więc myślę, że z tym nie będziemy mieli większych problemów. Co prawda nie widać nas, tylko słychać, ale mogą Państwo wierzyć, że sami solidni żołnierze tutaj stoją.
Jak ten tor w tym roku wygląda? Co jest innego w porównaniu do tego, co oglądaliśmy w roku ubiegłym?
Moim zdaniem jest zdecydowanie trudniejszy, właśnie wymaga dużo większej sprawności fizycznej. Jest dużo przeszkód takich na większych odległościach i doszły konkurencje sprawdzające sprawność fizyczną, także różni się Grotowisko dwadzieścia trzy od dwadzieścia dwa przede wszystkim sprawnością fizyczną.
Czyli mamy przede wszystkim tą konkurencję strzelecką na długiej osi, czyli tutaj wchodzi nam karabinek. Dodatkowo mamy dwie krótsze, gdzie mamy karabinek plus pistolet i sam pistolet. Natomiast jeżeli chodzi o same sprawnościowe, no to mamy tutaj na przykład przerzucanie opony, mamy rzut granatem, musimy ewakuować rannego i jeszcze dodatkowo przeciągnąć rangera. Trzy osoby stoją za pojazdem i no tradycyjnie pchają go na określoną odległość.
Czyli wszystko dzieje się naraz i całą drużyną, całym zespołem pracujecie.
Dokładnie tak.
Jak sobie radzić ze stresem? No bo co innego, jak się przygotowujemy na ćwiczeniach, zupełnie to inaczej wygląda, jak już bierzemy udział w zawodach, no i tutaj ta adrenalina nam zagra. Jak się opanować?
Czym większe przygotowanie, tym mniejszy stres, bo jeżeli jesteśmy bardziej przygotowani do konkretnej konkurencji, do toru, to ten stres, że tak powiem, będzie o wiele mniej odczuwalny, bo jesteśmy pewni siebie.
Dużym plusem jest to, że wszyscy się znamy, jesteśmy z jednej kompanii i wspieramy się, tak? I jeżeli ktoś tam będzie odczuwał jakiś stres, zawsze można podejść, klepnąć w plecy. Wiadomo, że jesteśmy zżyci ze sobą, już ładnych parę lat ćwiczymy razem, więc myślę, że nie będzie problemu ze stresem.
Jeśli chodzi o ubiegły rok, co cię wtedy zaskoczyło?
Zaskoczyła mnie, że tak duża była ta impreza, tak dużo było gości, można było postrzelać z-, też z innych rodzajów broni. Byli cywile, którymi można było też porozmawiać, wymienić się doświadczeniami.
Czego się nauczyłeś w ubiegłym roku?
Przede wszystkim myślę, że no, popracowałem nad moją pracą na broni. Grot wymagał od nas, żebyśmy przerzucali sobie na przykład postawy, z różnego ramienia strzelaliśmy. Poprawiłem swoją kondycję, tak? I pod względem ogólnym, takim jakby zdolności bojowej, no to tu jest duża poprawa.
To czego wam życzyć w tym roku?
Tego, żebyśmy pokazali się z jak najlepszej strony, tutaj razem z chłopakami uważamy, że pokażemy się jak najlepiej, nieważne jakie byłoby to miejsce. Sami dla siebie udowodnimy, że, że można i, i że się da.
My damy z siebie sto procent, na jakie miejsce się to już przełoży, no to już jest drugorzędna sprawa. My jedziemy tam nie tylko po to, żeby pokazać, czego się nauczyliśmy i co potrafimy, ale też, żeby fajnie spędzić czas, poznać nowych ludzi, którzy mają tą samą zajawkę jak my.
Nie przegap tego wydarzenia, subskrybuj nasz kanał już teraz.
Słuchasz podcastu Zawsze gotowy.
Wracamy na początek miesiąca. pierwszego czerwca Szkoła Podoficerska Sonda w Zegrzu obchodziła swoje pierwsze święto, nadane decyzją ministra obrony narodowej dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sonda przejęła tradycję Szkoły Niższych Dowódców Armii Krajowej, która rozkazem generała Tadeusza Bora-Komorowskiego została utworzona pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Komendant Szkoły Podoficerskiej, starszy chorąży sztabowy Piotr Pechta. Szkoła Podoficerska ma patrona Włodzimierza Markowskiego, krótkofalowca i człowieka, który zbudował radiostację Burza na Powstanie Warszawskie. Jednym z naszych celów jest to, aby przywrócić pamięć o twórcy radiostacji oraz o samej radiostacji i zbudować replikę, która będzie nadawała sygnał i audycje powstańcze w czasie świąt. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku szkoła przeszkoliła ponad dwa tysiące żołnierzy na różnego rodzaju kursach, funkcjonariuszy służby więziennej, straży pożarnej, służby zdrowia oraz przeprowadziła trzy edycje Trenuj z wojskiem ferie. Prowadzimy także kurs dla instruktorów do bazowego kursu podoficerskiego, do prowadzenia kursów zamiejscowych. Szkoła podoficerska szkoli żołnierzy nie tylko dla Wojsk Obrony Terytorialnej, a także dla wojsk operacyjnych. Dowództwo Garnizonu Warszawa, N C B C, Dowództwo Generalne Rodzaju Sił Zbrojnych. W sumie przeszkoliliśmy ponad pięćset osób dla wojsk operacyjnych. Planowane przedsięwzięcia, jakie chcemy zorganizować w tym roku, to jest marsz z Zegrza do Twierdzy Modlin, urozmaicony różnymi zadaniami i dodatkowymi przedsięwzięciami. Rozpocząć pracę nad budową radiostacji Burza przez zespół prowadzony przez pana Zygmunta Seligę.
W czerwcu świętowali także terytorialsi z dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej, którzy jedenastego czerwca obchodzili jubileusz pięciolecia powstania brygady. Święto połączone było także z dołączeniem nowych żołnierzy do Świętokrzyskiej Dziesiątki, którzy złożyli przysięgę wojskową na chęcińskim rynku. Pięć lat istnienia brygady świętowano także w Katowicach. Choć święto trzynastej Śląskiej Brygady Obrony Terytorialnej przypada dwudziestego czerwca, to już w piątek szesnastego czerwca żołnierze Śląskiej Trzynastki przejęli plac pod katowickim Spodkiem, aby wraz z mieszkańcami miasta i rodzinami żołnierzy uczcić kolejny rok działalności. Podczas uroczystości nie zabrakło pokazu pierwszej pomocy medycznej, sprzętu ratowniczego, saperskiego oraz łączności, a kadeci oddziałów przygotowania wojskowego zaprezentowali musztrę paradną oraz dynamiczny pokaz walki wręcz.
To jest podcast Zawsze gotowy.
Jedne brygady obchodzą swoje pięciolecie, a inne podsumowują swój pierwszy rok. czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku minister obrony narodowej wyznaczył trzech oficerów na stanowiska dowódców trzech brygad: osiemnastej Stołecznej, dziewiętnastej Nadbużańskiej i dwudziestej Przemyskiej, tym samym rozpoczynając proces ich formowania. Rok później zapytaliśmy dowódców o to, jak wyglądał ich pierwszy rok budowania nowych brygad.
Pułkownik Marek Pietrzak, dowódca osiemnastej Stołecznej Brygady Obrony Terytorialnej. Na pewno minął on niespodziewanie szybko. Był to najbardziej dynamiczny i najbardziej satysfakcjonujący czas mojej służby. Byłem pierwszym żołnierzem osiemnastej Brygady. W tej chwili już mamy ponad siedemset żołnierzy, za chwilę kolejne wcielenie, już będzie ponad osiemset żołnierzy. Ten rok na pewno zamkniemy przełamaniem tysiąca żołnierzy w brygadzie. Mamy sformowany już jeden batalion, mamy rozpoczęte formowanie kolejnego batalionu, rozpoczęliśmy bardzo wiele projektów takich dodatkowych, jak taki nieformalny pluton rozpoznawczy, który szkoli się w dużo większym zakresie niż inni. Budujemy kill house, wdrażamy moduł konny w ramach naszej brygady, budujemy taką strukturę szkolenia medyków po to, żeby rozwijać ich kompetencje. To wszystko robimy dlatego, że wykorzystujemy kompetencje naszych żołnierzy, stołecznych ochotników, ochotników, którzy też pochodzą z bliskich gmin, powiatów pobliskich Warszawie, bo takich też mamy. Właśnie ci ochotnicy powodują, że możemy wychodzić z wieloma pomysłami, z wieloma inicjatywami, bo są to naprawdę wspaniali ludzie, wokół których można budować wiele projektów i wiele rzeczy bardzo ciekawych robić.
Pułkownik Robert Kasperczuk, dowódca dziewiętnastej Nadbużańskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Pierwsi żołnierze trafili do mnie w lipcu. Kolejni żołnierze Terytorialnej Służby Wojskowej pojawili się w sierpniu i tak rozpoczęło się funkcjonowanie dziewiętnastej Nadbużańskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Pierwszy rok no, dosyć trudny, jeśli chodzi o, o funkcjonowanie. Trzeba było budować swoją markę, trzeba było budować rozpoznawalność na samym początku. Każdy żołnierz, który przychodził do nas, to praktycznie to był naszym ambasadorem, który nas reprezentował. Dosyć ciężko było, jeśli chodzi o sam początek, z prostej przyczyny. W powiecie chełmskim czy na Lubelszczyźnie jest bardzo dużo jednostek, szczególnie z numerem dziewiętnaście i tutaj trzeba było walczyć o rozróżnianie tej naszej marki. Było sześć szkoleń podstawowych, pięć szkoleń wyrównawczych, przysięgi zgodnie z naszym mottem zawsze gotowi, zawsze blisko. Pierwsza przysięga była w Chełmie, no kolejne przysięgi to Wojsławice, Rejowiec, Wola Uhruska, a ostatnio w Włodawach. Kolejna przysięga, która się w najbliższym czasie zbliża, to jest, to jest sierpień, będzie w Hrubieszowie. Pierwszy rok to również już i zadania byliśmy wykorzystywani w systemie reagowania kryzysowego w ramach poszukiwań osób zaginionych. Bardzo intensywnie pierwszy rok funkcjonowania pod względem i budowy, i szkolenia, i wykonywania zadań.
Pułkownik Daniel Błotko, dowódca dwudziestej Przemyskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Za nami jest szereg procesów rekrutacyjnych do brygady, w tym rekrutacji do służby zawodowej, rekrutacji do służby w Wojskach Obrony Terytorialnej, czyli dla naszych terytorialsów. Za nami pięć przysiąg wojskowych w różnych lokalizacjach. Rozpoczęliśmy w Przemyślu, w naszym mieście gospodarzu. Kolejne przysięgi realizowaliśmy już w naszym S R O, żeby przybliżyć działalność Wojsk Obrony Terytorialnej, działalność naszej brygady, wszystkie szkolenia rotacyjne, które się odbywały w tym roku. Wszystko udało nam się, można powiedzieć, zapiąć, ale jest to proces niezakończony, więc realizujemy dalej.
Co jest największym wyzwaniem podczas tworzenia nowej jednostki?
Budowanie zasobów osobowych, bo to w tym pierwszym etapie formowania zajmuje najwięcej czasu i jest najważniejsze, no bo jeżeli nie pozyskamy kadry na stanowiska, no to realizacja zadań albo będzie utrudniona, albo będzie niemożliwa. Mija rok formowania brygady i już wchodzimy w pierwsze zadania bojowe i wokół tego też nam zajmuje to dość dużo czasu w tej chwili właśnie, żeby przygotować te struktury, żeby przygotować ich pod względem również wyposażenia, wyszkolenia. Dajemy możliwość rozwoju instruktorskiego, kierujemy żołnierzy na kursy podoficerskie, sonda, na kursy oficerskie, Agrykola. Prowadzimy szkolenia z mobilnymi zespołami szkoleniowymi. W tej chwili chociażby trwa szkolenie z wykorzystania zestawów konwersyjnych U T M, budujemy kill house, wdrażamy moduł konny, mamy pewien pododdział, który szkoli się w dużo większym zakresie niż wszyscy inni po to, żeby wykorzystać potencjał tych żołnierzy, którzy przyszli do nas z innych brygad, więc tak, na pewno to też jest wyzwanie w przypadku nowo formowanej jednostki.
Wyzwaniem było to właśnie wybicie się w lokalnej społeczności i bycie rozpoznawalnym, żeby ta nasza dziewiętnastka i dziewiętnasta Nadbużańska Brygada Obrony Terytorialnej była postrzegana przez lokalną społeczność. Praktycznie odwiedziłem każdą gminę w powiecie chełmskim, włodawskim. Teraz szykuję się również na powiat hrubieszowski i tomaszowski, który będziemy przyjmować, żeby przybliżyć ludziom, że dziewiętnasta Nadbużańska to jest ich jednostka do tego, żeby mogli tej jednostce służyć i, i też, żeby mogli znaleźć w tej jednostce taką pomoc, bo naszym mottem również jest to, żeby pomagać ludziom.
Gdybym miał wybrać jedno, to są ludzie, ale nie sami w sobie, tylko zgromadzenie tych ludzi wokół siebie, przedstawienie im własnej wizji rozwoju organizacji, czyli w moim przypadku rozwoju dwudziestej Przemyskiej Brygady Obrony Terytorialnej, zarażenie ich swoją myślą i swoją wizją na przyszłość i zaangażowanie ich w ten właśnie proces tworzenia, a potem rozwoju naszej brygady. To jest chyba najważniejsze wyzwanie i do tego chcę doprowadzić, żeby ta nasza brygada była faktycznie naszą brygadą, żeby każdy człowiek, czy to żołnierz zawodowy na różnym poziomie dowodzenia, czy żołnierz obrony terytorialnej, czuł się, że to jest nasza wspólna brygada.
Czego mogą spodziewać się żołnierze do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Przed nami dalsze formowanie brygady, rozpoczęcie formowania kolejnego batalionu lekkiej piechoty, docelowo na Ursynowie, a przejściowo jeszcze tutaj na terenie Rembertowa, ale to już od dwudziestego czwartego w sobotę pierwsze wcielenie ochotników do tego batalionu. Na pewno też mogą się spodziewać ciekawych szkoleń, dlatego że nasi dowódcy krzepną, jeżeli chodzi o sprawność szkoleniową i kreatywne podejście do szkoleń. Ja już obserwuję pierwsze takie pierwiastki, można powiedzieć, ich otwarcia się na pewne ciekawe inicjatywy.
Jesteśmy już po pierwszych szkoleniach z wykorzystania zestawów konwersyjnych U T M i one będą wchodziły do szkoleń rotacyjnych. Będziemy włączali ten moduł konny do szkoleń rotacyjnych. Będziemy na pewno wchodzili w szkolenia ze służbami innymi. Mówię tutaj o działaniach kryzysowych. Oczywiście to jest w ramach już kolejnych etapów szkolenia, ale pewne elementy na pewno będziemy w to już wprowadzali. Rotacje dobowe z bytowaniem na terenie poligonu lub tutaj przyległym i na pewno mocniejsze wejście już w teren, jeżeli chodzi o realizację zadań poza terenem wojskowym, a w stałym rejonie odpowiedzialności. Na pewno w tym kierunku będziemy szli.
No my patrzymy troszeczkę dalej niż pół roku. Patrząc na, na dwa tysiące dwudziesty trzeci, to na pewno będą szkolenia podstawowe, będą szkolenia wyrównawcze, które będą dalej budowały nasz potencjał. Patrzymy też pod kątem budowania struktury, czyli już w tej chwili mogę powiedzieć, że formujemy kolejny batalion, czyli sto dziewięćdziesiąty drugi Batalion Lekkiej Piechoty, który będzie odpowiadał za powiat hrubieszowski i tomaszowski, czyli nawet już tutaj mogę zapra-, zapraszać pierwszych chętnych, którzy by chcieli służyć w dziewiętnastej Nadbużańskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej.
W tym roku na pewno żołnierze mogą się spodziewać kolejnych procesów rekrutacji, kolejnych przysiąg, rozwoju brygady, zmiany struktur w międzyczasie, zmiany może uzawodowienia w naszej brygadzie i to wszystko będzie trwało. Gwarantuję dobrą pracę i, i ciekawe wyzwania.
Obecnie Wojska Obrony Terytorialnej tworzy osiemnaście brygad, Centrum Szkolenia W O T, Batalion Dowodzenia, Centrum Szkolenia Łączności Informatyki oraz Szkoła Podoficerska Sonda. W W O T służy około trzydziestu sześciu tysięcy żołnierzy, którzy cały czas pozostają zawsze gotowi, zawsze blisko.
To jest podcast Zawsze gotowy.
Na koniec czerwca startują wakacje z W O T. Pierwsi rekruci, którzy w tym roku wykorzystają lato na zostanie żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej, rozpoczną swoje szkolenia dwudziestego trzeciego czerwca w Batalionie Dowodzenia W O T, dziewiątej Łódzkiej i dwunastej Wielkopolskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej. Rok temu szeregowy Katarzyna ukończyła szkolenie podstawowe w Wielkopolskiej dwunastce.
To była świetna okazja, dzięki której poprawiłam i swoją kondycję fizyczną, i wytrzymałość, a to wszystko w grupie pozytywnie zakręconych osób, które, jak się później okazało, podzielają podobne pasje i zainteresowania. Wakacje z W O T pomogły zwiększyć mi taką samoświadomość, pewność siebie, poczucie, że mogę wszystko, co oczywiście zaowocowało w moim życiu zarówno zawodowym, jak i prywatnym. Szkolenie to również poznanie wartości wojskowych. Instruktorzy kładli szczególny nacisk na takie wartości jak dyscyplina, porządek, zaangażowanie, szacunek, ale też taką umiejętność współpracy i pomagania w sobie w zespole. Wybrałam taką formę szkolenia wojskowego, ponieważ pozwoliło mi to realizować pasje, które absolutnie nie kolidowały z moim życiem zawodowym. Wakacje z W O T to doskonała okazja dla uczniów, studentów, a także osób pracujących zawodowo, które lubią aktywnie spędzać wakacje. Czy było warto? Zdecydowanie tak.
Jeśli jeszcze nie masz planu swoich wakacji z W O T, skontaktuj się z rekruterem z Twojej okolicy, który odpowie na każde pytanie dotyczące terytorialnej służby wojskowej. Kontakt znajdziesz na stronie rekruterzy kropka terytorialsi kropka w p kropka mil kropka p l. Do zobaczenia na szkoleniu i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Zawsze Gotowy.
Wszystkie odcinki podcastu Zawsze Gotowy dostępne na stronie Wirtualnego Biura Prasowego W O T media kropka terytorialsi kropka w p kropka mil kropka p l.